Szanowni Państwo, zapraszam Państwa na bal seledynowy. Tradycyjnie od ponad 90 lat odbywa się w ostatnią sobotę karnawału. Tym razem będzie to 10 lutego o godzinie 19 w tym samym miejscu, w auli Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Ten najbliższy bal będzie w konwencji francuskiej. Bardzo liczę na to, że będę mógł Państwa powitać na tym cudownym balu.
Wirtualny Kulig to akcja społeczna, której celem jest pomaganie osobom niepełnosprawnościami oraz osobom, które są nieuleczalnie chore. Około 65 podopiecznych Fundacji Niesiemy Nadzieję otrzymuje wsparcie dzięki takim akcjom i takim ludziom jak my, jak nasza społeczność naszego uniwersytetu. W ubiegłym roku udało nam się dzięki hojności naszych gości naszego balu uczelnianego zebrać bardzo pokaźną kwotę. W całości tę kwotę przeznaczyliśmy na zakup kart aptecznych. To są karty, które pozwalają po znacznie niższej cenie nabywać naszym podopiecznym potrzebne im lekarstwa oraz środki opatrunkowe bądź środki higieny osobistej. Bardzo dziękuję Państwu za dotychczasowe wsparcie i zachęcam po pierwsze do udziału w balu seledynowym, bo przez to Państwo w sposób pośredni pomagacie i do tej akcji się przyłączacie, a oprócz tego każdy z nas może indywidualnie do akcji dołączyć poprzez wpłatę dowolnej kwoty na konto Fundacji Niesiemy Nadzieję na stronie internetowej wirtualnykulik.pl.